Cześć, tu Małgorzata Pioszyk. To jest podcast o skutecznej sprzedaży dla hotelarzy. Dzień dobry, dzień dobry, Małgorzata Pioszyk. Witam bardzo serdecznie w podcaście o skutecznej sprzedaży i szczególnie dzisiaj zapraszam do tego podcastu hotelarzy, szczególnie zapraszam liderów działów sprzedaży, a także wszystkich, którzy zajmują się sprzedażą konferencji, eventów, wydarzeń, ponieważ dzisiaj będzie bardzo ciekawy temat o aktywizacji sprzedaży MICE. Porozmawiam z MICE Super Hero Natalią Jończyk. Bardzo dziękuję, że przyjęłaś moje zaproszenie. Bardzo się cieszę, że mogę Cię tutaj gościć w studiu. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Takie przywitanie. E, drodzy, mm, ja się bardzo cieszę, bo to jest mój ulubiony temat i może zaczniemy, Natalia, od tego, że powiesz kilka słów o sobie, powiesz, czym się zajmujesz na co dzień, e, jaka jest twoja historia.
E, tak, na co dzień obecnie jestem dyrektorem sprzedaży i marketingu w Blue Mountain Resort w Szklarskiej Porębie. Natomiast tak naprawdę sprzedażą zaczęłam się z-, m, zajmować w dwa tysiące szesnastym roku, kiedy po raz pierwszy, e, tak naprawdę zapoznałam się z tą sprzedażą jako koordynator do spraw sprzedaży w hotelu Mercure Karpacz. I tam już wiedziałam, że ta sprzedaż to będzie coś, w czym ja bym chciała pracować. Ale to nie było takie łatwe, ponieważ to było też miejsce, w którym, e, pierwszy raz jakby zaliczyłam taki, taki troszeczkę takiego doła, e, gdzie właśnie zaczynając przy tej sprzedaży po pierwszych dwóch, trzech tygodniach stwierdziłam, że się tego kompletnie nie nadaje.
Mm. A to opowiadałaś na tak zwanym przedanteniu tę, tę historię, kiedy zaczęłaś aktywną sprzedaż i po trzech tygodniach stwierdziłaś, że nie, to nie dla mnie, koniec, nie nadaje się.
Tak. Dokładnie, dokładnie tak było.
Co tam się, co tam się stało, co zaszło?
E, wiesz co, zaszło bardzo tak naprawdę prosta sprawa, której, która myślę, że dotyczy teraz bardzo wielu osób, czyli jako taka, wiesz, dynamiczna, aktywna osoba, która chciała podbić świat tydzień, dwa, nie mając e, żadnych wcześniej kontaktów, relacji biznesowych połapanych.
Mhm. Mhm.
No i co? No ja chciałam wejść na ten rynek i, i wiesz, i po, i po tygodniu, dwóch mieć, e, tak naprawdę cały kalendarz eventów, majsów już, wiesz, na ten moment.
I zdobywać go. I co? <laughs> Nie udało się.
No i się nie udało.
Oj. Trzy tygodnie.
No to był taki maks, już wiesz, po tych trzech tygodniach to już byłam pod kreską na zasadzie, że no ja się tego nie nadaję, <laughs> trzeba zmienić pracę.
Mhm. Mhm. I co się stało, że zostałaś ostatecznie, no bo dalej zajmujesz się sprzedażą i e, no z tego, co, co wiem, no to z dużym sukcesem.
<laughs> E, co się stało? Trafiłam właśnie na mądrego lidera, mądrą panią dyrektor sprzedaży i marketingu.
Pozdrawiamy panią i dziękujemy.
Pozdrawiamy. E, <laughs> która, y, ja się śmieję przysłowiowo, wzięła mnie za te habety do góry i mówi: Natalia, serio?
<laughs> Mhm.
Ty serio?
Mhm.
Ja mówię, jak po dwóch tygodniach, jak po trzech tygodniach, daj sobie pół roku, rok i zobaczysz.
Mhm.
No i dałam sobie. Było ciężko, zaciskałam zęby, ale dałam sobie ten czas i no i poszło.
Ja też zawsze powiem wam, pamiętam taką historię, kiedy ja zaczynałam też wieki temu <laughs> w sprzedaży i też sprzedaży aktywnej. I jeszcze pracowałam w dziale, gdzie pracowało kilka osób, które zajmowały się tylko taką sprzedażą reaktywną, czyli oni mieli po prostu odpowiadać na oferty, a ja tym hunterem byłam, młodym wilkiem wyszukującym klientów z rynku i pamiętam, że to też było dla mnie frustrujące i, i no pół roku tak mniej więcej zajęło mi, żeby się rozkręcić i miałam te same momenty co ty, więc doskonale, doskonale cię rozumiem. To myślę, że dzisiaj na pewno fajnym tematem będzie, żeby, żeby trochę porozmawiać sobie o tym właśnie, jak znosić tą odmowę, jak się nie załamywać, jak sobie radzić i przez ten pierwsze pół, <laughs> pół roku do roku, bo wiem, że niektórym nawet rozkręcenie się trochę dłużej zajmuje, wytrzymać w tej sprzedaży. To może w ogóle zacznijmy od tego, Natalia, czym sprzedaż jest dla ciebie?
Wiesz co, obecnie troszkę mm, można powiedzieć też zabawą, bo jakby to jest, wiesz, nawiązywanie relacji.
Mhm.
Każda osoba jest inna, jakby do każdej osoby musisz się dopasować.
Mhm.
No i troszkę musisz się tą sprzedażą pobawić, żeby ona była skuteczna.
Mhm.
Jakby nie jesteś w stanie mieć złotego środka, który będzie pasował do każdej osoby, do każdego wydarzenia, do każdej sytuacji, musisz się tym pobawić.
Mhm.
I nie ma, nie ma.
Czyli nie ma takiego jednego klucza, który wszystkie drzwi otwiera.
Tu się chyba ze mną zgodzisz, jakby <clears throat> no, no, no nie da się, tak?
Mhm. Totalnie.
Więc jakby to jest, no jakby ta sprzedaż jest, no to są relacje, jest to dynamizm, jest to ogromna kreatywność i no i przede wszystkim no, trzeba to lubić i się tym bawić.
Mhm. Mhm. Trzeba to lubić, tak, to jest i, i trzeba mieć też pozytywne, wzmacniające przekonania na temat tego, czym jest sprzedaż, dlatego ja też cię o to zapytałam.
<clears throat>
To jest pytanie, które ja zawsze zadaję też na szkoleniach i ono też mi mm, pozwala czasem niektórym osobom pomóc w tym, żeby się na tą sprzedaż jeszcze bardziej otworzyć. No dobrze, tak naprawdę to zainspirowałaś mnie do, i, i też trochę dlatego też cię zaprosiłam, bo dużo postujesz ostatnio na temat aktywnej sprzedaży. Ja czytam te twoje posty, jestem po prostu zakochana, bo miód na moje serce się leje, bo jakbym słyszała siebie, tylko trochę innymi słowami.
Mhm.
Więc no, ty zachęcasz do aktywnej sprzedaży, podczas gdy, no umówmy się, większość obiektów, większość hoteli mm, no to uprawia tę sprzedaż reaktywną, czyli tam jest to, to wyczekiwanie na oferty, odpowiadanie na te oferty, natomiast mało kto faktycznie wychodzi na rynek, szuka aktywnie klientów.
Mhm. Mhm.
Natomiast no, ty to robisz, piszesz o tym, dzielisz się na LinkedInie, co sobie za, zaobserwujcie, jeżeli ktoś jeszcze Natalii nie obserwuje, to, to koniecznie i poczytajcie, co, co pisze na temat aktywnej sprzedaży. No i właśnie, dlaczego ty to robisz?
Dlaczego ja to robię? Bo <laughs> właśnie tak jak sama zwróciłaś uwagę, mało osób to robi.
Mhm. Mhm.
Więc żeby wyjść troszeczkę naprzeciw też, e, jakby spró- spróbujmy patrzeć na nasze życie prywatne. Jakby kupujemy usługi czy towary od osób, które lubimy.
Totalnie.
Jakby jeżeli tak naprawdę sprzedasz siebie, to obojętnie co byś nie chciała tak naprawdę sprzedać, w pierwszej kolejności ktoś pomyśli o tobie. I jakby to nie różni się niczym od sprzedaży MICE. Jeżeli my się dobrze sprzedamy, jeżeli dobrze się pobawimy tą sprzedażą, tą relacją z klientem, będziemy ją fajnie gdzieś tutaj pielęgnować, to w przypadku, kiedy ktoś będzie chciał zorganizować, nie wiem, konferencję, event, wigilię firmową, on nie będzie szukał.
Mhm. Mhm. Mhm.
On będzie wiedział, że on miał z tobą fajny flow i on po prostu ciebie zadzwoni.
Mhm. Mhm.
Jeżeli będzie szukał też na rynku kogoś, kto będzie szukał czegoś podobnego, no to też będzie polecał w pierwszej kolejności ciebie. No i jakby to się będzie napędzać.
Mhm. Czyli sprzedaż to relacja tak naprawdę.
To relacje.
Mhm.
Ale ja jeszcze też zawsze zachęcam sprzedawców troszeczkę od drugiej strony.
Mhm.
Od tej strony, że jakby budując sobie tą aktywną sprzedaż, pozyskując sobie tego klienta, jest się też bardziej wartościowym pracownikiem na rynku, bo ma się już tą swoją bazę, która przechodzi ze sprzedawcą.
Mhm.
Ten klient przejdzie za sprzedawcą, on nie przejdzie za obiektem, on przejdzie ze sprzedawcą, więc jakby tutaj
Mhm. Czyli taka marka osobista, budowanie takiego brandu.
dokładnie, dokładnie, budowanie takiej marki osobistej i wtedy też zawsze jest dużo łatwiej w nowym miejscu po prostu, tak?
Mhm. Mhm. Mhm, mhm, mhm.
Więc ja zawsze tak zachęcam, jeżeli już nie, nie działa ta zachęta taka, wiesz, że dla tej firmy szukamy tego klienta i tutaj jakby pozyskujemy jak najwięcej, żeby jak najwięcej organizował, to zawsze też mówię, słuchajcie, jeżeli chcecie się rozwijać w sprzedaży, chcecie dalej pracować, chcecie gdzieś tam osiągać fajne wyniki, to ta osoba, którą pozyskacie w firmie X, przejdzie później do kolejnych.
Mhm. Mhm. Przepraszam, ja ci podsunę tutaj, może to jak sobie <laughs> tutaj, tutaj, tu, tu, tu sobie stukaj.
Dobrze, tu sobie będę stukać, bo ja tu nie mogę usiedzieć, wiesz, jak to jest.
<laughs> Ja mówiłam wulkan energii, słuchajcie, ja mam to samo, bardzo dobrze cię rozumiem. No dobrze, to y, zachęcasz do tej aktywnej sprzedaży, y, robisz to i, i w swoim zespole, i gdzieś na y, social mediach. To teraz takie pytanie weryfikujące, czy naprawdę się da? Czy da się pozyskiwać klientów, nowy biznes na eventy, na wydarzenia, do hotelu, tak z rynku, wychodząc na rynek i po prostu łowiąc?
Da się. Da się jak najbardziej.
Mhm.
E, nawet ostatni przykład, kiedy też właśnie pisałam o tym na LinkedInie, e, da się. Właśnie byłam ostatnio u klientki, którą poznałam siedem lat temu, z cytrynówką i, i pani Sylwia do mnie, pani Natalio, bo ja tak sobie ostatnio myślałam, my się znamy już siedem lat, ja dla pani mam coś specjalnego.
A to co z tą cytrynówką? Mhm. Mhm.
No i pani Sylwia wyskakuje mi z cytrynówką.
O, pięknie. Pozdrawiamy panią Sylwię, bardzo miło.
<laughs>
Lubimy cytrynówkę. <laughs>
Cytrynówkę i ja do czego zmierzam? Pani Sylwia jest osobą, która takim moim klientem, takim pierwszym, wyszukanym w internecie, wyjeżdżonym, e, z którym gdzieś tam złapałyśmy takie super flow już od pierwszego spotkania, więc się, naprawdę się da, jakby takich osób jest coraz więcej i i takich klientów i faktycznie da się i znamy się naprawdę już kupę lat i nawet jeżeli pani Sylwia chce zrobić w innym obiekcie event czy swoją konferencję, dzwoni do mnie, Natalia, co pani o nim myśli?
Mhm. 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 Mhm.
A poleci mnie pani tam, więc to są relacje naprawdę na, na wiele, wiele lat.
Mhm, mhm. Super, fantastycznie. E, no ja też mam takich, e, klientów, e, muszę wam powiedzieć, i z tym już ty-, tyle lat współpracujemy, więc to jest piękna, mm, piękna historia. E, cały czas podkreślasz też w tej swojej komunikacji a propos tych relacji, jakie to jest ważne, to budowanie relacji.
Mhm.
Ja to nazywam, e, na swoich szkoleniach, które prowadzę, że to jest strategia follow-upów, czyli tak naprawdę jesteśmy cały czas w kontakcie z tym klientem i słuchajcie, nawet wtedy, kiedy on już, e, wybrał inny obiekt, bo czasem tak się zdarza, chciałabym powiedzieć to głośno i wyraźnie, czasami się tak zdarza i nawet zdarza się tak, że, że, że po prostu za pierwszym razem, jak się spotkacie z tym klientem, on was nie wybierze, ale może wybierze was za drugim albo za trzecim razem, jeżeli będziecie robić te follow-upy, czyli będziecie z nim w kontakcie, czy też jak pięknie ty napisałaś, dbać, dbać, jeszcze raz dbać.
Bardzo często się tak zdarza. <laughs>
E, to powiedz mi o tych relacjach, jak ty budujesz te relacje, jak ty o nie dbasz, co to dla ciebie z-, znaczy dbanie o, to, o te relacje, jak to u ciebie wygląda tak na co dzień z twoimi klientami?
Wiesz co, to jest proste, nieproste. Ja zawsze się też odnoszę do takiego życia prywatnego troszeczkę, że jakby nie lubimy ludzi, którzy sobie przypominają o nas, kiedy coś chcą w tym momencie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc jeżeli mamy już tą fajną relację e, zbudowaną, to dbajmy o nią.
Fajne. Mhm.
Mamy, nie wiem, święta, urodziny, e, wiemy, że, e, nie wiem, przytoczę też panią Sylwię, pewnie się nie obrazi, rocznicę z klientem, albo też e, wiemy, że obie jesteśmy, nie wiem, psiarami, no to dbajmy o też takie pozasprzedażowe te relacje, tak?
Rocznicę z klientem. <laughs> Mhm.
Nie wiem, wyślijmy, nie wiem, kartkę na święta, życzenia na święta, cokolwiek, tak?
Mhm.
Jakby przypominajmy się o tym i jakby no, dbajmy o, o te relacje. To jest tak naprawdę nic trudnego i nic, co, co by nas nie spotkało też w życiu takim prywatnym.
Mhm. To ja bym też, e, chciała, bo, e, zakładam, że będą nas słuchać osoby, które pracują w sprzedaży, e, i no właśnie ja się często pytam na szkoleniach, słuchajcie, tak szczerze, bądźmy zupełnie szczerzy, ile wy robicie tych follow-upów? I może ja, wiesz co, teraz zmienię follow-upy na dbanie. Mogę sobie to wziąć od ciebie?
Możesz.
Dobra, dziękuję. <laughs> E, jak wy dbacie o tych swoich klientów? Bo faktycznie, e, follow-upować to jest, e, taka terminologia sprzedażowa mocno, natomiast to faktycznie polega na dbaniu. E,
I to wiesz, to nie są też trudne rzeczy, bo na przykład, nie wiem, mamy super relację we Wrocławiu, przyjeżdżamy do Wrocławia, zadzwonimy, umówmy się na kawę.
mhm.
Jakby cokolwiek, to są naprawdę drobne rzeczy, które gdzieś tam e, procentują, dokładnie.
Procentują potem. Mhm. Dokładnie.
Um, Okej, więc a propos właśnie tej, tej strategii follow-upowej i tych szkoleń, to kiedy pytam tak szczerze właśnie osoby pracujące w dziale sprzedaży, to ile wy tych follow-upów robicie? Bo wszelkie statystyki, bo ja też jestem zwolenniczką jednak patrzenia na statystyki, pokazują, że twój sukces sprzedaży zależy od tego, i tu mówię o sprzedaży B dwa B, ile follow-upów, czyli ile tego dbania jesteś w stanie zrobić, ile tych telefonów, a ile ci się najdłużej zdarzyło chodzić właśnie, zabiegać, dbać o relacje z klientem, zanim on został twoim klientem, zanim on się zdecydował na relację z tobą, na zlecenie tobie usługi.
Mhm. Ym, Wiesz co, no to trzeba liczyć, to było jakieś pół roku, to było jakieś takie pierwsze, gdzieś tam budowanie.
A to i tak nie tak, nie tak źle, pół roku, no.
Tak, e, pół roku, ale średnio no to jest taki rok, żeby tego nowego klienta jakby do siebie przekonać, żeby został z nami e, jakby na stałe, tak?
Mhm. Mhm.
Już nawet nie mówię o tym, że pójdzie do innego obiektu zrobić e, event czy konferencję, bo bardzo często firmy są raz w jednym, raz w drugim.
Mhm. Mhm.
Natomiast żeby zawsze z tyłu głowy miał, że my jesteśmy, my działamy i żeby szukał bardziej nas już też potem przy organizacji tego wydarzenia.
Mhm. Mhm. Czyli rok, rok czasu.
Rok czasu to jest taka.
Ja to miałam nawet dłuższą historię i też często lubię ją opowiadać na szkoleniach majsowych, gdzie ja robię coś takiego, nie wiem, czy ty też tobie się zdarza, ja mam klientów marzeń, czyli na zasadzie mówię, dobra, fajnie działam na rynku, natomiast mam tutaj listę klientów marzeń, z nimi chcę, chcę pracować i gdzieś mam to zawsze z, z, z tyłu głowy, zabiegam sobie o tych klientów, podtrzymuję relacje i to nie są takie relacje na zasadzie, że oferta wyszło, nie wyszło, dobra, cześć, tylko naprawdę jestem, dbam o te, o te relacje.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i kilka lat mi zajęło y, przekonanie właśnie jednej, jednej sieci do tego, żeby y, współpracować. No, <laughs> Natomiast to właśnie było takie różne spotkania przy różnych okazjach i to nie takie właśnie nachalne na zasadzie kup, kup, tylko po prostu takie typowo relacyjne spotkanie.
Mhm.
No i potem jak pan dyrektor <laughs> zadzwonił do mnie i mówi, no nie uwierzysz, robimy z tobą szkolenia. Ja mówię, wierzę, wiem, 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 czekałam na to. <laughs> Natomiast zajęło mi to faktycznie kilka lat, więc mówię tutaj zwłaszcza do tych młodych, gniewnych, niecierpliwych, bo chyba każdy dobry sprzedawca też jest taki głodny i niecierpliwy i tak jak ty mówiłaś o sobie, te dwa, trzy tygodnie i już chcemy być na szczycie, tak?
Już też. Tak, dokładnie.
A to nie, nie zawsze tak wygląda. Cierpliwości. Ja wiem, że to jest trudne, ja was rozumiem, ale cierpliwości. Yy, Tak, dokładnie.
Rozumiemy, rozumiemy.
To słuchaj, bo być może teraz nas słuchają właśnie osoby takie młode, niecierpliwe i mówią, dobra, skoro Natalii tak fajnie to poszło, skoro to jest możliwe, to może być i dla mnie możliwe.
Mhm.
To ja zacznę. To od czego powinni zacząć? Jakbyś mogła takich kilka rad dać, jak tą aktywną sprzedaż sobie zorganizować, pospinać, jak to się powinno odbywać, co robić, jak zacząć?
E, Wiesz co, z perspektywy czasu jakby zacząć bardzo prosto, natomiast yy, i zaraz jakby opowiem o tym, natomiast ja, ja doskonale sobie zdaję sprawę z tego, że to jest bardzo trudne, bo ja też jak miałam, miałam, okej, miałam klienta, miałam telefon, yy, jakby wiedziałam, co chcę zapytać, ale wykręcenie tego numeru, wiesz co, ja wtedy jak zaczynałam i byłam takim, wiesz, taką świeżynką, to po prostu sobie wymyślałam, że chcę zadzwonić do tej firmy i wiesz, jakby testowałam sama siebie i próbowałam.
Mhm. A skąd tego klienta miałaś? No. Mhm.
Jakby trening, czyli trening dokładnie, czyli mistrza, jakby w ogóle ogarnięcie, wiesz, kto będzie chciał do nas przyjeżdżać, w ogóle jakie branże, cokolwiek, jakby takie podstawy, podstawy.
Okej, czyli ta zabawa cały czas sprzedażą. Mhm. Mhm. Mhm.
I jakby po prostu, no zaczęłam. Jakby był ten lęk, był ten lęk, że z drugiej strony ktoś odbierze ten telefon i będzie chciał rozmawiać.
No i może nie będzie chciał rozmawiać z tobą, bo to się może zdarzyć, no.
Nie, ja się bardziej bałam tego, że on będzie chciał rozmawiać. Wiesz, na samym początku, wiesz, z jednej strony chciałam mocno, z drugiej strony on odbierze i co?
<laughs> Okej. Mhm. Mhm.
<laughs> A wiesz, o co chodzi, ale przede wszystkim uważam, że dałabym taką teraz złotą radę, żeby się nie bać, że trening czyni mistrza, że nawet jak coś nie pójdzie, my musimy sobie to przetrenować, jak każdą inną rzecz, która później przyjdzie automatycznie.
Okej. Mhm. Mhm. Mhm.
Więc w pierwszej kolejności zachęcam do tego, żeby dzwonić, żeby e, poznawać, żeby docierać, starać się przynajmniej dotrzeć do tej osoby, która organizuje faktycznie takie wydarzenia, żeby od niej się dowiedzieć jak najwięcej.
Mhm.
Kiedy ewentualnie możemy zadzwonić, nie wiem, e, co organizują, żeby też mieć punkt zaczepienia później, żeby się z nimi też kontaktować gdzieś tam bliżej terminu, czy z jakimiś atrakcjami, czy usługami, które są bliżej jakby dla nich e, sprecyzowane.
Mhm.
Więc jakby zachęcam przede wszystkim do tego, żeby się nie bać, żeby się odważyć, bo z drugiej strony też jest osoba.
Mhm.
Czasami są to osoby, które wiedzą wszystko, wszędzie były, a czasami jest to osoba, która e, chciałaby, ale nie wie, nie?
Mhm. Mhm.
Więc jakby, ale to my przede wszystkim musimy siebie przetrenować w tym, żeby zadzwonić, porozmawiać i
Okej, czyli ym, przede wszystkim chyba warto by sobie zrobić taką bazę, w, do kogo będziemy dzwonić, czyli firmy, które mogą być zainteresowane zorganizowaniem.
tak, no to
To jest na ogół kilka branż, od których warto y, zacząć. Ym, z kim tam rozmawiać, czyli do kogo znaleźć. Teraz słuchajcie, naprawdę ja zaczynałam sprzedaż wieki temu. <laughs> Śmieję się, bo wtedy się na panoramie firm pracowało, brało się po prostu panoramę firm, to była książka taka gruba, nie?
<laughs> rozmawiasz.
Teraz mamy takie narzędzia, po prostu LinkedIn, który jest świetnym narzędziem, gdzie można praktycznie każdego, każdego znaleźć i, i można właśnie z nim zacząć nawet jakąś tam znajomość, czy rozmowę, czy, czy też zachęcić go do obserwowania swojego profilu. Więc tych narzędzi jest, jest bardzo dużo. No dobrze, a jak się nie zrażać tą, bo, bo to powiedziałam na samym początku, od tej historii twojej wyszłyśmy, jak się nie zrażać do tej aktywnej sprzedaży, no bo też będziemy dużo słyszeć nie. I to nie, słuchajcie, tak jak, jak powiedziałam, lubię statystyki. Średnio na sto osób, do których zadzwonisz, trzy będą tymi, które realnie potrzebują, poszukują, czyli to tak z moich statystyk wygląda, i około siedem procent gdzieś tam w najbliższej przyszłości może rozważać, reszta nie będzie zainteresowana, więc tak realnie konwersja z tej aktywnej sprzedaży to będzie około dziesięć procent, więc dziewięćdziesiąt razy usłyszysz nie na sto telefonów.
Mhm. Mhm.
Jak się nie zrażać? Czy masz jakieś wskazówki?
No i teraz tak, jakby mm, taki wyjadacz sprzedażowy sobie świetnie z tym poradzi, no to wiadomo, tak, on jakby ma już swoją bazę i dochodzą te nowe kontakty, jakby usłyszy nie, trudno.
Mhm. Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o młodych tych rekinów biznesu, którzy chcą teraz zwojować świat, to no tu jest duża rola lidera.
Mhm.
Uważam, że tu jest y, no tak naprawdę główna rola tego lidera, który jeżeli ta osoba będzie się zrażać, musi mu uświadomić, że to jest normalne. I jakby nie da się jakby samemu, jakby można powiedzieć, przez to przebrnąć, bo jakby obie byłyśmy w tym samym, w tej samej sytuacji, że jest y, ciężko, dzwonimy, robimy, jeździmy i nic.
Tak. Mhm. A innym wychodzi, bo ma, ma, mają z rynku zapytania.
Y,
To było najgorsze, bo mówię, Boże, oni mają to zamówienie, a ja mam.
No, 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 no mają, no ale mają zapytanie, wiesz, i jakby nic z tego, tak?
Mhm.
Jakby w sensie żadnej długiej relacji. I tutaj jakby uważam, że to jest bardzo duża rola lidera, który po prostu, żeby wspierać, żeby pokazać, że to, co robisz, jest okej, że tak robimy i jakby efekt przyjdzie sam i ten efekt jest gwarantowany i to była, będzie po prostu kula śniegowa, która będzie się cały czas za nami gdzieś tam e, powiększać.
Mhm. Żeby wspierać po prostu. Mhm. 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 Tak, bo jak wy się już rozpędzicie, dro-, drodzy, y, sprzedawcy, to naprawdę to pójdzie.
E,
Y, więc, y, m-, mówiłam też na początku, że, że ten podcast też w dużej mierze jest do liderów, do menedżerów, do dyrektorów sprzedaży. Wspierajcie, wspierajcie z tej, w tej aktywnej sprzedaży naprawdę potrzeba czasu, żeby się rozkręcić. Nie ciśnijcie, bo to chyba najbardziej podcina skrzydła, kiedy wymaga się efektów od razu, tak? Bo też są tacy menadżerowie, którzy no, na początku tak wspierają, wspierają, ale później jak tam nie ma efektu po miesiącu, dwóch, no to już zaczyna się takie delikatne, e, ciśnienie robić. E, to nie jest najlepszy, najlepszy pomysł. Ile trzeba dać młod-, młodemu handlowcowi, który się rozwija, żeby, żeby miał pierwsze efekty tak realnie? Kiedy można tych efektów oczekiwać? W aktywnej sprzedaży.
ja bym oczekiwała takich re-, widocznych efektów po roku czasu.
Mhm. Mhm.
Kiedy te zapytania zrobią, te zapytania zrobią boom.
To samo mówię. Mhm.
Ja nie wiem, czy się oczywiście pojawiać, bo tak jak, e, ja mam teraz w zespole, e, też aktywną sprzedaż i jakby też, e, osoby, które zaczynają od, e, początku i też dla mnie, jeżeli oni zadzwonią, nie wiem, do dwudziestu firm i mają w tych dwudziestu firmach dwie, dwa konkretne zapytania i szykują ofertę z konkretną wyceną, ja mówię wow.
Mhm. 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 Mhm.
Ja mówię wow.
Okej.
Więc na to, żeby to się rozhulało, żeby też zbudować fajną relację, To jest rok czasu.
Mhm.
I tak mówię, po drodze się pojawiają jakieś pojedyncze perełki, natomiast jakby rok czasu.
To trzeba mieć też sprzeda- sprzedaż, to jest, słuchajcie, statystyka i trochę szczęścia, tak? Y, oczywiście kompetencje, umiejętności i tak dalej, to też jest bardzo potrzebne, natomiast statystyka, więc im więcej tych kontaktów, im więcej tych telefonów, im więcej zasiejesz, tym potencjalnie więcej potem, y, potem zbierzesz.
Wiesz, dokładnie.
Oczywiście, jeżeli masz szczęście, bo ja też takie przypadki znam, no to trafisz od razu na te trzy procent i, i, i wtedy, mm, i wtedy ta sprzedaż pójdzie. No dobrze, to pytanie jeszcze, skoro, skoro rozmawiamy o tych kompetencjach, to jak sądzisz, czy tej aktywnej sprzedaży można się nauczyć, czy to trzeba po prostu być tym natural born killer hunter, czyli takim urodzonym sprzedawcą, takim właśnie new biznesem, szukającym, głodnym, czy, czy, czy mo- można się tego w jakiś sposób nauczyć?
Wiesz co, wydaje mi się tak osobiście, że trzeba mieć troszeczkę takich predyspozycji, bo są osoby, które nie za bardzo, wiesz, chcą się dopasować do innych ludzi, a to musi być osoba, która po prostu wchodzi i jest, jakby jest rozpoznawalna, jest zapamiętana, potrafi się dostosować do tej innej osoby i o ile takich, wiesz, technicznych aspektów jesteśmy w stanie się nauczyć, no to wydaje mi się, że tutaj z tą aktywną sprzedażą trzeba mieć jakby to flow, trzeba mieć troszeczkę tej charyzmy, żeby po prostu wejść i, i to zrobić.
Mhm. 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 Mhm.
Zostać zapamiętane. Ale ja też zawsze mówię, że w sprzedaży jest miejsce dla innych osób też. Jakby jeżeli nie jesteś taki hop do przodu i, i wiesz, i się nie zrażasz tak naprawdę niepowodzeniami, jest, nie wiem, sprzedaż też reaktywna, tak?
Mhm.
Jakby, nie wiem, czy koordynacja wydarzeń, jest bardzo dużo zakresów tej sprzedaży, w której też można poszukać miejsca dla siebie.
Mhm.
Natomiast myślę, że do tej aktywnej sprzedaży no trzeba mieć troszeczkę też takich predyspozycji.
Mhm. Mhm, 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 okej. Czyli e, tak naprawdę szukając do zespołu, jeżeli teraz na przykład kogoś zainspirowaliśmy w, w takim zakresie, że okej, mamy tą sprzedaż reaktywną, ale też cały czas myślimy o aktywnej sprzedaży, no to poszukamy kogoś do zespołu, no to jakie cechy powinna mieć taka właśnie taki, taki sprzedawca aktywny?
Wiesz co, ja się zawsze śmieję, że to widać. Przychodzi ci taka <laughs> osoba na rozmowę i ty widzisz.
Mhm, mhm, mhm.
I ty ją kupujesz.
Okej, czyli po prostu musi się sprzedać.
No generalnie musi się sprzedać, dokładnie.
Mhm, mhm.
Jakby też my lubimy osoby podobne do siebie. Tak?
Mhm.
To jakby jest czasami plus, czasami minus, <laughs> ale lubimy osoby podobne do siebie i jakby też, no, no mówię, ja się zawsze śmieję, że to widać, po prostu, że ktoś wchodzi i ty, ty, ty go bierzesz, ty go kupujesz, nie?
Mhm. Okej, okej, no to będziecie wiedzieli, <laughs> słuchajcie.
<laughs> Byście wiedzieli po prostu, tak? Wchodzicie, pamiętajcie, jakby wszystkie aspekty, tak jak ja mówię, jakieś takie, wiesz, jak rozmawiać, na co zwracać uwagę, to możemy się nauczyć, tak?
Będziecie wiedzieli. Mhm.
Ale jakby takie otwarte osoby, które wchodzą i one, one już, one wiedzą.
Mhm. Okej.
<laughs>
To jeszcze, jeszcze jedno mam pytanie. Ja też często o tym mówię na szkoleniach takie, żeby why sobie zbudować, czyli takie dlaczego, nie?
Mhm.
Zacząć od dlaczego.
No bo ja bardzo często słyszę argument, no mamy dużo zapytań, nie mamy kiedy tego obrabiać, jesteśmy zagonieni, zalatani, no nie ma czasu na tą aktywną sprzedaż. To właśnie po co tą aktywną sprzedaż robić, skoro tak się dobrze wiedzie, tyle pytań, zapytań i tak ten rynek jest taki chętny.
Mhm. No, no fajnie, że jest tyle zapytań. Ja się bardzo cieszę, tylko w pewnym momencie uważam, że to minie.
Mm. Mm.
I jakby jeżeli nie będziemy sobie cały czas tego napędzać, to te zapytania, które do nas przyszły, one będą uciekać. Będą uciekać do nowych miejsc.
Mm.
Tu mam stukać, wiem.
Tak, tutaj mamy taką stukawkę, jak coś, to sobie stukaj.
E, dobrze.
Tutaj nie będzie tak słychać. Mhm.
Wiesz, będą uciekały do nowych miejsc i, i w pewnym momencie jakby no ta dobra passa nam minie, porozchodzi nam się po innych, którzy będą chcieli zabiegać o te relacje, którzy będą, e, wiesz, dbali o to, żeby ten klient się dobrze czuł e, w danym miejscu, o którym będą pamiętać i tak dalej.
Mhm. Mhm, mhm. Mhm.
Więc no uważam, że jakby trzeba to napędzać, że to jest właśnie ten efekt kuli śniegowej, o której gdzieś już tam wspominałyśmy, e, żeby cały czas nam się to kręciło, żeby mieć cały czas fajne relacje i no bo inaczej uważam, że to po prostu się w pewnym momencie skończy.
Mhm. Okej. Czyli
I będzie znowu trzeba, potrzeb-, jakby znowu będzie potrzebny ten czas, żeby to rozkręcić, nie?
mhm. Mhm.
Więc...
To ja, ja powiem może też z tej, z tej mojej przeszłości, kiedy też stawiałam pierwsze kroki i to faktycznie um, tak było. Te pół roku początkowe były dla mnie bardzo trudne, natomiast ja stawiałam właśnie na budowanie relacji, byłam taka nieustępliwa w tym budowaniu relacji i przyszedł taki moment, słuchajcie, kiedy to się odwróciło, czyli to, co powiedziałaś, teraz mi się to przypomniało, faktycznie nastąpiło, czyli gdzieś tam spowolnienie, ta koniunktura się troszeczkę odwróciła, przestały się pojawiać te zapytania albo się pojawiały coraz rzadziej i mniej. Natomiast ja miałam pełne ręce roboty, bo ja miałam już relacje i ja już miałam wy, wy, wypracowane te relacje i to jest nawet tak, że w, kiedy wszystko spowalnia, to ci klienci idą do tych, którzy, których znają, ufają, oni wtedy już nie szukają nowości, bo oni też chcą tobie pomóc, nie?
Mhm. Tak.
W takich, w takich momentach trudniejszych, więc jak mają jeden event do zorganizowania, to go zrobią u ciebie.
Mhm. To zorganizuję u ciebie.
Więc dlatego, słuchajcie, ta aktywna sprzedaż jest ważna.
Ładnie.
No dobrze, słuchaj, jest tyle tematów, które ja bym chciała jeszcze poruszyć, natomiast wiem, że ten podcast ma swoją taką formułę, że to umówiliśmy się tam dwadzieścia pół godziny, bo tak najłatwiej się słucha i najlepiej też mam taki feedback od słuchaczy w drodze do pracy, żeby to właśnie nie, nie było dłuższe.
Mhm.
Natomiast być może jest coś, o co ja ci jeszcze nie zapytałam i chciałabyś teraz się podzielić tym z, ze słuchaczami.
Czy warto? Nie zapytałaś, czy warto to wszystko, wiesz?
Ojej. Czy warto?
Wiesz, na zasadzie takiej, wiesz, no bo męczysz się, dzwonisz, budujesz te relacje i w sumie nie wiesz, co dalej.
<laughs> Natalia. Mm. Mm.
Czy w ogóle warto?
Mm. Mm. Więc pytam teraz, czy warto?
Warto.
To słuchajcie, warto. Jak to?
To jak najbardziej. Ja, ja mam też w ogóle dużo takich relacji, słuchajcie, które się przekładają też na życie prywatne. Jakby to są relacje naprawdę na lata i, i jakby to są różne firmy, do których możecie zadzwonić też nawet, no ja się śmieję, już nawet jeżeli nie robicie tego dla firmy, zróbcie to dla <laughs> siebie czasami, tak, jak już nie dociera.
Mhm. Mhm.
E, więc jakby naprawdę to są relacje na lata i, i z różnych firm, które no, pomogą wam też po prostu w życiu <laughs> czasami.
Mhm. Czyli tak naprawdę jako sprzedawca budujesz swoją markę osobistą mm, i to ty jesteś tą marką, czyli to tobie ufają i wiedzą tak naprawdę, bo słuchajcie, no sprzedaż też ma swoje plusy, ma minusy, to, to czasami jesteśmy postrzegani w różny sposób, natomiast jeżeli zbudujesz swoją markę osobistą, to ten klient pójdzie za tobą, bo będzie wiedział, że z tobą będzie dobrze, że tobie można ufać, że wszystkiego dopilnujesz i że będzie tak, jak powiedziałeś.
Dokładnie. Tak. Dokładnie.
I chyba to jest najważniejsze, bo też w sprzedaży jest dużo obietnic, nie, nie wszystkie te obietnice potem się pokrywają i to, o to zaufanie trzeba bardzo dbać, nie?
Tak, dokładnie. I to ja zawsze powtarzam, że sukcesem jest po prostu taki event, gdzie dzwoni do ciebie klient i mówi: Pani Natalio, tak jak pani uważa, niech pani zrobi, będzie dobrze. To jest po prostu, to jest, słuchajcie, sukces.
Gratuluję, gratuluję takich klientów, gratuluję.
Albo też taką sytuację, gdzie mm, no przyjechały dwie panie, też bardzo serdecznie pozdrawiam z Pogotowie z Jeleniej Góry, wiedzą pewnie które. No i musiałyśmy troszkę pozmieniać w tym zapytaniu, żeby dało radę zrobić, ale na koniec powiedziała, ale my chcemy tutaj zrobić, my chcemy sobie zrobić u ciebie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc to są takie sytuacje, że dla których to naprawdę warto.
Warto, okej. Słuchajcie, więc warto tak naprawdę w aktywną sprzedaż, jeżeli tej aktywnej sprzedaży nie prowadzicie, rozważcie, czy ta reaktywna sprzedaż to jest to, co na ten moment może Wam wystarcza, ale może przyjść taki moment, że, że, że te czasy się troszeczkę zmienią i wtedy ta aktywna sprzedaż tak naprawdę, te relacje wypracowane przez lata, ci klienci, bo też aktywna sprzedaż to nie jest tylko wychodzenie do nowych klientów, czyli tak szukanie, łowienie z rynku, ale także bycie w kontakcie i dbanie, piękne słowo, dbanie o tych stałych klientów, którzy wracają, tak, i pozostawanie z nimi w kontakcie, więc to też jest to dbanie, to, to follow-upowanie.
Dbanie. Dokładnie.
Bardzo Ci dziękuję, Natalia, to była duża przyjemność gościć Ciebie u mnie tutaj w studio, także bardzo Ci bardzo dziękuję.
Również.
To był podcast o skutecznej sprzedaży dla hotelarzy. Dziękuję Wam bardzo. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.